Laureatką trzeciej nagrody w konkursie naukowym E(x)plory dwa tysiące dwadzieścia jest Olga Ścieszka za projekt Preferencje Varroa destructor w porażaniu czerwiu wychowywanego na młodych i starych plastrach pszczelich.
Ze mną jest Olga Ścieszka, czyli jedna z nagrodzonych w konkursie E(x)plory. Przede wszystkim, Olga, wielkie gratulacje. No i z wszystkimi zaczynam od tego samego pytania. Co poczułaś, jak usłyszałaś swoje nazwisko? To była niespodzianka?
<chuckles> Przede wszystkim, e, chciałam bardzo podziękować <chuckles> za gratulacje. E, tak, to była dla mnie ogromna niespodzianka. Mm, no, totalnie nie spodziewałam się, że uda mi się zajść aż tak daleko. E, szczególnie, że projekt zaczęłam, no, dosyć dawno i, e, na początku myślałam jedynie o olimpiadzie biologicznej, ale jakoś to poszło dalej i <chuckles> i jestem bardzo szczęśliwa, że ja, ja przede wszystkim ja strasznie w siebie nie wierzyłam, że uda mi się w ogóle cokolwiek zrobić, a tu <chuckles> taka niespodzianka.
Rany, z czego ta niewiara wynikała? To jest yy, mocna konkurencja, czy no, w projekt musiałaś swój wierzyć? W końcu poświęciłaś mu wiele czasu.
<chuckles> E, tak, ogromna konkurencja, szczególnie że ja nie miałam takiego projektu typowo technicznego, jak się często zdarza, tylko taki bardziej biologiczny, bardziej na organizmach. To też się bałam, że, e, komuś się nie spodoba, e, albo że będę oskarżona o zabijanie pszczół, jak czasami to się zdarza na niektórych konkursach.
No dobrze, to właśnie teraz musimy zacząć od samego początku. Twój projekt jest poświęcony pszczołom. Ja próbowałam zapamiętać całą jego długą nazwę i jak się nie jest taką specjalistką jak ty, okazuje się, że to bardzo trudne, więc teraz ty mówisz, jak nazywał się twój nagrodzony projekt?
<chuckles>
Z pamięci.
E, to <laughs> to mój projekt to to tak, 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 właśnie sobie wyświetliłam, żeby <chuckles> żeby się na pewno nie pomylić, e, ale to jest <chuckles> mój temat to, e, preferencje Varroa destructor w porażaniu, e, czerwiu wychowywanego na młodych i starych plastrach pszczelich.
<laughs> A nie, też trzeba sprawdzić. Śmiało. <laughs> Nie, nie, żartuję, oczywiście śmiało. I teraz robimy eksperyment, jaki się robi zwykle w mediach i jak uczą początkujących dziennikarzy. Jakbyś miała opowiedzieć swojej babci, o czym jest ten projekt, to co byś powiedziała? Czym się zajmowałaś przez ostatnie miesiące?
<laughs> E, tak naprawdę nie badałam samych pszczół, a pasożyta, który je atakuje. On wywołuje bardzo niebezpieczną chorobę. E, i po prostu opracowywałam metodę diagnostyczną, jak i jedną z form leczenia, e, tej choroby. E, tak, tak w skrócie to chyba, chyba tyle. <chuckles>
My od, myślę, dwóch, trzech lat dosyć dużo mówimy o pszczołach w debacie publicznej, bo jakby były stawiane ule na dachach w różnych miejscach, w instytucjach publicznych i tak dalej, więc ludzie zaczęli zauważać, że to jest jednak istotne bardzo stworzenie. A skąd się wzięło twoje zainteresowanie tym właśnie projektem? No i właśnie nie pszczołami samymi, a jak sama powiedziałaś, no tym czarnym charakterem w tej historii.
<chuckles> <chuckles> E, znaczy historia moja z pszczołami zaczęła się bardzo dawno, ponieważ mój wujek jest pszczelarzem. E, nie mam z nim jakiegoś bardzo dobrego kontaktu, ale jak byłam bardzo mała, to zabierał mnie do swojej pasieki i pokazywał mi ule, jak się zajmuje pszczołami. E, I pamiętam, że w pewnym momencie bardzo duża część pasieki po prostu umarła przez warozę. To była wtedy choroba bardzo słabo przebadana, nie wiadomo było praktycznie nic. E, I teraz po paru latach po prostu przypomniałam sobie o tym pasożycie i, e, sprawdziłam, jakie są teraz badania na ten temat i zobaczyłam, że te badania wcale nie posunęły się aż tak daleko, jak myślałam. Myślałam, że już jest taki opracowany, e, lek, który pozwoli nam kompletnie się pozbyć tego pasożyta, no ale okazało się, że nie ma niczego takiego, dlatego zaczęłam się zastanawiać, czy dałoby się jakoś tym pszczelarzom pomóc.
No i teraz w tych projektach naukowych one bardzo różnie wyglądają. Czasem są tych nagradzanych w E(x)plory, czasem są czysto teoretyczne, czasem to są obliczenia, czasem prace badawcze i długie godziny w laboratorium. Jak jest z twoim projektem? Jakbyś miała powiedzieć od początku do końca, co robiłaś, czym się zajmowałaś, znów dla babci.
<chuckles> E, to ja robiłam cały swój projekt na S G G W, e, i to tak naprawdę to była taka trochę praca w terenie. Pracowałam z po prostu ulami. To pobierałam próbki z uli, opiekowałam się nimi. E, to też współpracowałam właśnie ze studentami weterynarii, e, którym też pomagałam w ich projektach albo też, e, po prostu w opiece nad tymi pszczołami. A potem st-, analizowałam te pobrane próbki, to, to można zrobić na spokojnie samemu w domu, ale ja akurat pracowałam tam na miejscu.
Jesteś licealistką, tegoroczną maturzystką i często jak rozmawiamy o projektach szkolnych tych nagrodzonych, no to pojawia się taki moment, no jak nawiązać tę współpracę.
Mhm.
Sama powiedziałaś, że miałaś do czynienia z S G G W, czyli już z naukowcami troszeczkę wyżej. Jak to się stało, że tam właśnie mogłaś pracować? Jak do nich dotarłaś?
W sensie to nie jest wcale trudne, jak to się wydaje. Po prostu napisałam maila. Po prostu napisałam maila, e, i, e, dostałam kontakt.
Dzień dobry, jestem Olga.
Mhm, tak, co chciałabym robić.
Super.
E, byli bardzo otwarci na moją propozycję. Dostałam od razu kontakt do pani doktor, która, e, pomagała mi bardzo w moim projektem i jest, e, właśnie moim opiekunem naukowym. E, no i moja współpraca została nawiązana bardzo szybko.
Właśnie miałam nadzieję, że tak powiesz, bo to jest zawsze dobry przykład. Wiele osób się zniechęca właśnie na etapie, o matko, trzeba napisać do jakiegoś profesora, to takie trudne. E, powiedziałaś, że łatwe, więc drodzy Państwo, słuchajcie, Olga dała żywy przykład. Ale powiedziałaś też właśnie, że opiekunka naukowa ci pomagała. Na czym polega ta współpraca z opiekunem naukowym przy takim projekcie jak twój?
E, w sensie przede wszystkim musiałam mieć jakieś ule na miejscu w Warszawie, e, ponieważ jeżdżenie do pasieki wujka na Podlasiu byłoby bardzo problematyczne.
Mhm.
E, I to, to była taka jedna z najważniejszych rzeczy. E, drugą taką ważną rzeczą było to, że pani doktor po prostu nauczyła mnie wszystkich takich technik pszczelarskich, które musiałam zastosować podczas swojego projektu, e, ale też takie, e, też takie wsparcie, jeżeli chodzi o pisanie pracy, że, e, mogłam, jeżeli czegoś nie rozumiałam, mogłam do pani wysłać, pani doktor analizowała i dostawałam odpowiedź, czy, e, czy jest w porządku, czy jednak warto coś poprawić, coś doczytać.
Twoja praca pośrednio, to czym się interesowałaś, to też przedmiot twoich zainteresowań do Olimpiady Biologicznej, jak dobrze zrozumiałam. A skąd się wziął pomysł, żeby wystartować w E(x)plory z tą pracą, z tym tematem?
E, tak. Mm, ja miałam taką dosyć ciekawą sytuację, że, e, w pierwszej klasie liceum zmienił mi się wychowawca.
Mhm.
E, ja od razu poszłam do wychowawcy, bo to była pani od biologii i powiedziałam, że chciałabym wystąpić w olimpiadzie biologicznej i, e, co mam zrobić. No i pani zaproponowała mi również inne konkursy, no to oczywiście się zapisałam, bo <chuckles> czemu nie?
A co daje E(x)plory? Bo jednak E(x)plory dosyć mocno się różni od, albo w ogóle jakbyś miała powiedzieć, czym się różni E(x)plory od na przykład właśnie Olimpiady Biologicznej, to co byś powiedziała?
Ym, zdecydowanie E(x)plory jest bardziej nakierowany na taką indywidualność, na, e, na takie myślenie samodzielne, co ja naprawdę bardzo cenię i, e, i mało konkursów chciało mnie wspierać w tej indywidualności. Tak samo ze szkołą było. E, a z olimpiadą biologiczną to jednak trzeba się wpasować w jakiś klucz, e, jednak trzeba napisać najpierw z wiedzy, dopiero potem zrobić projekt. Te projekty też nie były za bardzo innowacyjne, bardziej były takie odtwórcze. E, a tutaj rzeczywiście liczy się, e, liczy się to, co sam człowiek wymyśli, nad czym poświęcił bardzo dużo czasu.
No w E(x)plory jest też cały ten etap prezentowania się tak naprawdę, rozmowy z jurorami.
Mhm.
To często uczestnicy mówią, że to jest takie trudne, inne, że jakoś trzeba przetrenować nie tylko bycie dobrym naukowcem, ale też trochę rzecznikiem własnego projektu. To było dla ciebie wyzwanie, czy raczej ta część nie była dla ciebie stresująca?
E, w sensie jurorzy byli bardzo mili, bardzo się interesowali projektem i, e, tak jak na początku się obawiałam i rzeczywiście się stresowałam, to, e, po pierwszej rozmowie, e, naprawdę ten stres po prostu zniknął i poczułam się, e, no, bezpiecznie, tak to ujmę.
W całym tym procesie w tym roku E(x)plory jest bardzo szczególne, bo zawsze się spotykaliśmy w Gdyni, bo właśnie te rozmowy działy się na żywo. Wy jako uczestnicy mogliście poznać się między sobą. No ale też pandemia wpłynęła na to nie tylko jak się dzisiaj spotykamy, ale też na część projektów naukowych, czy na to, jak ty pracowałaś, koronawirus i to zamknięcie, izolacja miały jakiś wpływ, to były dla ciebie jakieś dodatkowe przeszkody, czy raczej wszystko się działo zgodnie z planem?
Znaczy ja zaczęłam robić swoje badania przed całą pandemią, więc w dwa...
Szczęściara.
Tak, ale ja robiłam dwuczęściowy projekt, powtórzyłam swoje badania w następnym roku, dlatego pierwszy etap nie, nie wpłynął absolutnie na, znaczy pandemia nie wpłynęła absolutnie na moje badania, natomiast w dwa tysiące dwudziestym rzeczywiście chciałam przeprowadzić jakieś fajniejsze badania na jeszcze większą skalę, też chciałam przebadać jakieś dodatkowe rzeczy, żeby było jeszcze ciekawiej, ale no niestety nie mogłam nawiązać takiego kontaktu z pszczelarzami, bo jednak trzeba ograniczyć spotykanie się z różnymi ludźmi i nie chciałam po prostu narażać siebie i swoich bliskich.
Pandemia to też czas zdalnej edukacji, jak wspomniałyśmy, jesteś maturzystką i już wiem, Państwo jeszcze tego nie wiedzą, że uważasz, że ta zdalna nauka ma też swoje plusy. Potrzebujemy optymizmu teraz, więc jakbyś miała powiedzieć, co działa dla ciebie w zdalnej nauce, to myślę, że wiele osób doceni ten moment.
Znaczy ja jestem dosyć specyficzną osobą, bo ja bardzo lubię się uczyć sama i mam bardzo dużo motywacji do nauki. Jeżeli sobie coś postanowię, no to po prostu to zrobię i takie niechodzenie do szkoły powoduje, że jeżeli w jakiś sposób na przykład jest lekcja powtórkowa, a ja już to powtórzyłam, to mogę zacząć realizować inny temat, tym bardziej, że jestem osobą, która potrafi się skupić na dwóch rzeczach naraz, więc jestem w stanie, jak jest powtórkowa lekcja biologii, robić sobie inny temat, a jednocześnie słuchać pani i sobie to utrwalać.
Mhm.
Więc dla mnie to jest bardzo korzystne. Ja, akurat ja nie mam takiego problemu, ale wiem, że moi znajomi tak mają, że do szkoły muszą dojeżdżać na przykład godzinę, to im to zawsze te dwie godziny w jedną i w drugą stronę odejmuje, mogą się więcej nauczyć, mogą później wstać, są bardziej wyspani. To wiem, ale to akurat mnie nie dotyczy, jak <laughs> mówiłam.
To działa. A powiedziałaś, że miałaś te inne pomysły, co jeszcze można było zrobić, gdyby nie pandemia właśnie z tym projektem. Czy myślisz, że jeszcze będziesz go rozwijała i kontynuowała, czy w tym na razie to jest koniec tej przygody z pszczołami? Jak sądzisz?
Wydaje mi się, że powtórzyłabym te badania na taką większą skalę, tylko chciałabym, żeby już było po tej całej pandemii, żebym była po prostu, e, nie miała żadnych ograniczeń w tej kwestii, żebym mogła e, jeździć po tych pszczelarzach, rozmawiać z nimi, e, interesować się ich pszczołami, zbierać od nich e, różne materiały, e, żeby po prostu dopracować ten projekt e, i żeby zostawić go taki idealny, tak jakbym chciała, żeby wyglądał.
Mhm. Zdradziłaś, że marzysz o studiach medycznych, a nie kusi cię trochę pójść właśnie w taką totalnie naukową karierę?
Bycie lekarzem zawsze było moim marzeniem i jak poszłam, jak zaczęłam się w ogóle uczyć biologii, to im dłużej się jej uczę, tym bardziej się utwierdzam w tym, że to jest rzecz, którą chciałabym robić. Szczególnie, że ten kontakt z drugim człowiekiem to, to jest coś niebywałego, to jest coś bardzo ważnego dla mnie i I taki nawet nie wiem, jak to określić, to to jest po prostu moje marzenie. Y, oczywiście mogę robić badania naukowe również jako lekarz, to to nie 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 przeczy sobie, więc jeżeli będę chciała kiedyś wrócić do badań naukowych, to nie widzę przeszkody.
Mhm. Muszę przyznać, że jak zaczęłaś mówić o tym, jak chcesz być lekarzem i że o tym marzysz, to wyraz twojej twarzy mówi wszystko i to jest ten moment, w którym człowiek myśli, tak, mam nadzieję, że to ona będzie mnie kiedyś leczyć, więc Olga, ja bardzo mocno trzymam za to kciuki.
<chuckles> <chuckles>
Dwie ostatnie rzeczy, jeśli chodzi o ten projekt, nad którym teraz pracowałaś.
Mhm.
Jakbyś miała powiedzieć, jakie mogłoby być praktyczne zastosowanie tu i teraz tego, co, co ustaliłaś, nad czym pracowałaś?
O, no to, e, przede wszystkim, e, pszczelarze dzięki moim badaniom będą wiedzieli, e, jakie próbki wysłać do laboratorium. E, pracując z panią doktor, e, widziałam, znaczy pani doktor po prostu mi pokazywała, co pszczelarze wysyłają do badań, e, ponieważ pani doktor równolegle prowadzi, prowadziła swoje badania, czasami jej pomagałam.
Mhm.
E, I te próbki były takie, że nie dało się z nich w ogóle wyciągnąć żadnych wniosków. Były błędnie pobrane. Raz jakiś, e, pszczelarz wysłał żywe pszczoły w pudełku i one zaczęły się nagle ruszać w tym pudełku i, e, nikt nie wiedział, co mamy z tym zrobić w sumie.
Okej.
E, a drugą taką, e, bardzo ważną rzeczą dla, e, dla zastosowania tego projektu jest to, że wycinanie czerwiu jest bardzo ważną, e, bardzo ważną metodą walczenia z tą chorobą. E, I moje badania pozwalają na określenie, jaki czerw, e, wycinać, a nie żeby wycinać tylko czerw.
No, mam nadzieję, że one znajdą zastosowanie w praktyce i że ci pszczelarze nie będą tych pszczół wysyłać dla dobra wszystkich, łącznie z badaczami. I ostatnia rzecz, Olga, którą dzisiaj już chcemy od ciebie usłyszeć.
<chuckles>
Jakbyś miała powiedzieć swoim rówieśnikom, swoim trochę młodszym kolegom i koleżankom, dlaczego warto wziąć udział w E(x)plory, to co byś powiedziała?
Przede wszystkim to jest bardzo ciekawa przygoda. E, można się nauczyć przede wszystkim, e, poznać się bardzo blisko ze swoim projektem, z własną pracą, zacząć ją doceniać, e, zacząć wierzyć w siebie. E, nawet jeżeli nic nie wyjdzie, to zawsze ma się n-, jakieś doświadczenie w rozmowie z naprawdę bardzo ciekawymi ludźmi i bardzo, e, bardzo wykształconymi ludźmi, e, co może tak trochę otwierać ludzi na rozmowy z kimś innym. Jeszcze podczas rozmów z jurorami bardzo często już tak bardziej prywatnie rozmawiałam z nimi i, e, dowiedziałam się naprawdę dużo rzeczy, które pomogą mi w przyszłości. E, no i oprócz tego ten moment, kiedy się coś wygrywa, jest nie, niezapomniany. <chuckles>
Już wiesz, co zrobisz z nagrodą? Czy to na razie dopiero będziesz o tym myślała?
Będę dopiero o tym myśleć, totalnie nie wiem. <laughs> Nie spodziewałam się.
No to będą bardzo miłe myśli, bo jest co, co wykorzystywać.
<laughs>
Olga, trzymamy kciuki. Wielkie gratulacje jeszcze raz. Mam nadzieję, że jak już zostaniesz tym lekarzem, to będziemy po prostu robić z tobą wywiady, a nie będziesz musiała nas leczyć, bo to by wszystkim wyszło na zdrowie.
<laughs>
Pszczelarze, lekarze, wszystko w jednym temacie. Olga Ścieszka, wielkie gratulacje i dobrego wieczoru.
Dziękuję bardzo, wzajemnie.